No dzień dobry. No właśnie chcę powiedzieć, Borys z Białegostoku właśnie dzwonił. No właśnie, co Krzysztof takie filmy nagrywa, że ja za majty siedziałem. To po prostu będzie trzeba zrobić, iść na komisariat i niech on to kurwa... A on pisał do sądu, on czytał, za co ja siedziałem, a nie za majty. No i widzowie są wkurzeni. O, przyjdzie drugi film, nagram i niech on się wypowie. Krzysiek takie wymyśla głupoty, tak samo jak ta Asia Basia, że Zorka w garku ja go gotowałem, jak ma ten właściciel, bo dzwonił do Krzyśka, kiedy mam go przywieźć tego psa. No widzicie. No, napisała, że o, żebym ja spierdalał z YouTube. Jak nie chcecie mnie oglądać, to nie oglądajcie, oglądajcie pornusy sobie. To właśnie trzeba, właśnie o, pojadę do Warszawy i porozmawiam całe te wszystko. I tam trzeba będzie się wprowadzić, zabrać swoje rzeczy, pójść pierwszy porozmawiać. O, pierwsze te papiery, całe te wszystko, to po prostu tam jakoś. To na każdym kroku. Non stop nagrywa ten Krzysiek głupoty na mnie. Ciekawe, czemu on to nagrywa. On specjalnie, bo on zazdrości ogółem w jakiś sposób, że ja sam to nagrywam, sam wrzucam, a on po prostu, jemu ktoś musi to wrzucać na ten kanał mleczny. No, mleczny człowiek. Ja nie wiem, co to będzie właśnie. Trzeba się usunąć, kurwa, chyba całkiem. Wymyślają głupoty, kurwa. Nie wiem. Z tego miasta trzeba się wyprowadzać chyba już.
Tak samo jak jaki film nagrał na Pawła z Warszawy, na innych ludzi, jak on nagrywa. Sobie posłuchajcie te głupoty, co on gada. No oskarża mnie. To po prostu ja jutro rano zadzwonię, umówię się ugółem z dzielnicową i ugółem porozmawiam na ten temat. Że on i zeznam, że on takie rzeczy na mnie wypisuje i po prostu jemu tego nie podaruję. On powiedział, że mi, o, wszystko. On powiedział, że ten drugi kanał mi, ten co ja teraz mam, to mi też usunie. No to niech on sam będzie. O, to jak nie, to porozmawiam z Rafałem. Mam numer telefonu do niego, wczoraj z nim rozmawiałem. Coś będzie trzeba pomyśleć, żeby pomógł mi poszukać. Jak nie tutaj, a tutaj na razie nie. Jak nie tutaj. Muszę z tego wyjechać, odpocząć od tego. Od tego Krzyśka to trzeba odpocząć. Ja już 6 lat, święta sam będzie spędzał. Ja nic nie będę kupywał. Robiłem lajta, to te pieniądze to dałem mu 250 zł za światło, za światło jeszcze nie zapłacił. A gada? Takie głupoty? A właśnie Borys do mnie właśnie dzwonił i o, co byłem na spotkaniu, że oni wydzwaniają, że po prostu są wkurzeni, że po prostu takie Krzysiek, takie rzeczy nagrywa, głupoty na mnie. No wyszedł, to będzie krótki film. Nie wierzcie w te bajki. No właśnie pisał do sądu, to powiem, że jeszcze raz, bo nie napisał syn, czyj syn, bo było pisane do sądu, za co ja byłem karany. No to ja powiem, że teraz ma pisać do sądu, za co ja byłem karany i to po prostu mam. Ja za 203, 208, 215 i 210 ostatni artykuł mój. A za takie rzeczy, jak on gadał za majty, on sam, on molestował sam swoją matkę. Miał sprawę, to sobie wejdźcie na kanał.
Molestował matkę. To weźcie, to sobie obejrzycie. Tak?
Ty nie uwierzysz, Wojtas. Ty, jak teraz ta twoja dupa wrzuciła, że ty za majty się. Ona potwierdza to. Zobacz, jak
No stop, o, już następna. Już następna nagrywa. Widzicie? To wreszcie dobrze zrobię. Jutro, zaraz już dzielnicowa skończyła pracę, bo do 14, nie do 16 skończyła pracę. Jutro rano o 8 zadzwonię i zgłaszam się na policję i po prostu będę ja im zaszkodzę teraz. Za tą obrazę. O, teraz znów już Asia Basia, ta sama, ona sama, co ona robiła kiedyś. O, sam raz Krzysiek idzie. No, to Krzysiek powie teraz. No, krzyczą. No, chodź tutaj. Bo po prostu masz to teraz wyjaśnić. Wiesz, jak nagrywasz, ja za majty siedziałem. To czytałeś, za co ja siedziałem. Teraz ty powiedz.
Ale kto mówi?
No widzowie wszyscy, kurwa. Gadają na mnie, kurwa, tu z Białegostoku, jak spotkają, to wpierdolą.
Twoje dzieci stoją pod bramą u mnie. Stoją pod bramą naszą i mówią, żeby ty wyszedł.
Bo napierdolić chcą, tak?
Muszą to... Co?
Napierdolić chcą.
Nie wiem. Nie wiem.
No to powiedz.
Stoją.
No powiedz, dlaczego to ty tak nagrywasz na mnie takie rzeczy i powiedziałeś, że ja za majty siedziałem.
Ja zaraz też kamerę wezmę.
Nie, to powiedz teraz.
Nie, ja chcę nie swoje nagrać.
Przepraszam bardzo, to powiedz, kurwa, teraz. Jak nie, to jutro ja na 8 idę do dzielnicowej, kurwa, będę ci, kurwa, będziesz, kurwa, ci tłumaczył.
Szanowny Państwo, powiem tak.
Wyskoczyło mnie słowo te brzydkie na Wojtka, ale powiem tak, że Wojtek nigdy za majty nie siedział.
Chyba czytałeś, miałeś, pisałeś
Siedział, ale za coś innego siedział.
za złodziejstwo i za dziesione.
Zgadza się, za złodziejstwo, bandyctwo. To siedział. To nie wyprzeć się, bo siedział. Wiadomo, co robiłeś. Nie będę już powtarzać
A co ci to obchodzi, co ja robiłem kiedyś? To 15 lat temu, młode lata.
i tak dalej. I mi nie obchodzi, co robiłeś, ale jeżeli ty po mnie jechałeś jak po świnie,
To bo ty to specjalnie robiłeś, tak?
masłem,
Żeby po prostu zaszkodzić mi.
to mnie serce bolało.
To dobrze, to trzeba się mnie pozbyć.
Mnie serce bolało.
To się pozbędziesz mnie, kurwa, nie będziesz non stop na mnie nagrywał.
Bardzo, bardzo serce bolało, że bardzo proszę, zakładaj.
Ci kurwa sprawę założę, pierdolony, kurwa.
Dzisiaj zakładaj.
Za obrazę, kurwa.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
To dobrze, jutro zgłaszam się na policję.
Bardzo proszę, zgłaszaj się. W tej chwili zgłaszaj się. I powiem tobie, Wojtek, że i ludzie kochani, powiem, wy jesteście takie, że, a zwłaszcza młodzież wy,
To zaraz będę dzwonił. To chcesz, żeby mi bili, kurwa, za twoje kłamstwo, tak?
a zwłaszcza wy młodzież, siarniesz, pierniesz, nawet żeby ja piarnął. Zaraz wy takie podchwytujecie. I o, Kononowicz piarnął, o, Kononowicz to powiedział.
To powiedz, ja chcę, przepraszam bardzo, ja chcę powiedz, dlaczego tak powiedziałeś na mnie?
A może ja tylko...
Na mnie, że ja za majty siedziałem.
A ja chcę, żeby powiedział, dlaczego mnie obrażałeś.
Za te właśnie twoje filmy, co na mnie nagrywałeś.
Ja filmów z początku nie nagrywałem. Nie nagrywałem filmów.
No powiedz, to powiedz, czy ja za majty siedziałem.
Przepraszam bardzo, ty za majty nie siedziałeś? Ani razu, tylko ci...
To przeproś teraz widzów za to, że ty to powiedziałeś.
Za co mam widzów przepraszać, jak one, jak ludzie...
No, to...
Daj mi powiedzieć!
Kurwa, ty jebana kurwo!